To nie są archiwalne zdjęcia. Kuba Błaszczykowski po wielomiesięcznej przerwie wraca do reprezentacji Polski i znów będzie można cieszyć oko jego techniką. Poza tym na treningu rzucała się w oczy nie tylko niezła dyspozycja Tomasza Iwana i Piotra Zielińskiego, ale także całkiem nowa fryzura tego drugiego, ponoć stylizowana na Marco Reusa.
Nie wiem, a teraz jest już giocatore, nie?
Arkadiusz Milik ćwiczył grę pod presją,
Presja teraz.
a trójka muszkieterów z Poznania myślami była już na gali Ekstraklasy, która w każdej chwili, jak widać po rezerwowych strojach Lechitów, mogła zamienić się w galę Piotrka Kędzierskiego. Michał Pazdan wydaje się być z kolei zadeklarowanym fanem braci Figofagot i dobrze wie, że elegancja Francja jest the best.
Buty ze ślubu, 1,5 roku. Że jaja, nie? Świecą się, wiesz?
Jak?
Psu jaja. No garnitur z tego, z poprawin. Nie jestem stałym bywalcem warszawskich salonów. Także musicie mi powiedzieć, jak mam się zachować, nie? Jak na chłopaka z Nowej Huty nie ma tragedii, można powiedzieć.
Ale jak żonaty już?
Żonaty, dzieciaty, żonaty, dzieciaty, ułożony.
Żonaty, dziecko.
To nie jest potrzebne, piniory mi są niepotrzebne.
No to co? Jeszcze tylko pasek, perfum i łyk wody. Ciekawe, czy już wiemy, że jesteśmy najlepszym obrońcą T-Mobile Ekstraklasy. W każdym razie gratulujemy. Pod wieczór nasi reprezentanci gremialnie odśpiewali najsmutniejszą polską piosenkę w najsmutniejszej możliwej aranżacji, co wyraźnie nie spodobało się fałszywemu kaowcowi.
To, ja mówię, 100 to ma być wesoła, optymistyczna pieśń. Pan był w tej grupie gimnastycznej, pan powinien tego optymizmu nabrać trochę, przecież pan się rusza.
Niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! No właśnie o takim 100 lat marzył Kamil Grosicki, który obchodził wczoraj 27 urodziny. Wszystkiego najlepszego.